Warszawa od wielu lat jest moim domem. Na moich oczach bardzo się zmieniła. Od tej niedostępnej, której się bałam, po miejsce pełne możliwości, wolności i otwartości. Często słyszę, że Warszawa to biurowce, wieczne korki, pośpiech i szarość. Moja Warszawa taka nie jest. Czy wiesz, że Warszawa w dwa tysiące dziewiętnastym roku wygrała konkurs Access City Award? Mnie to nie dziwi. Codziennie odkrywam, jak się zmienia, udoskonala i rośnie w siłę. Komunikacja miejska jest świetnie dostępna dla osób z niepełnosprawnością. Dlatego tak często możemy się spotkać w autobusie, tramwaju czy metrze. O dostosowaniu komunikacji miejskiej opowiedziałam już Wam w jednym z moich filmików. Link znajdziecie w opisie tego filmu. Komunikacja miejska to nie wszystko, to dopiero początek. W Warszawie jest wiele pięknych miejsc, w których można aktywnie odpocząć lub leniwie się zrelaksować. Nie zapominajmy też o miejscach, w których możemy się spotkać z naszymi bliskimi. Coraz więcej jest knajpek, do których osoba z niepełnosprawnością bez problemu wejdzie. Co warto zobaczyć w Warszawie i jest dostępne dla osób z niepełnosprawnością? Zacznijmy od symbolu Warszawy, czyli od Pałacu Kultury i Nauki. Dobrze mnie znacie i wiecie, że mam bzika na jego punkcie. Wstyd się przyznać, ale nigdy nie byłam na tarasie widokowym Pałacu Kultury i Nauki. Jest to ważny punkt na mojej liście małych marzeń do spełnienia. Bulwary Nadwiślańskie to idealne miejsce na długie spacery i spotkania. Jeżeli kiedyś tam będziesz, to nie zapomnij odwiedzić Syrenkę. Centrum Nauki Kopernik to propozycja dla tych, którzy lubią się bawić, a przy okazji uczyć.
Z dachu Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego zobaczysz piękną panoramę Warszawy i zachwycisz się roślinnością, jaka tam jest. Polecam spacer po Nowym Świecie, Krakowskim Przedmieściu czy Starówce, ale uprzedzam, Starówka może zmęczyć osoby na wózkach tak zwanymi kocimi łbami. Mimo wszystko warto. W Warszawie znajdziesz wiele parków, skwerów czy miejsc, gdzie zieleń jest na pierwszym miejscu. Kocham Warszawę i tak właśnie widzę moje miasto. A ty jak widzisz swoje miasto? Jeżeli kochasz miejsce, w którym żyjesz i uważasz, że dynamicznie się zmienia, to koniecznie zgłoś się do konkursu Access City Award. Zgłoszenia przyjmowane są do dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego. Warto zgłaszać swoje miasta, bo nagrody są zacne. Pierwsze miejsce wygrywa aż sto pięćdziesiąt tysięcy euro. Drugie miejsce sto dwadzieścia tysięcy euro. Trzecie miejsce osiemdziesiąt tysięcy euro. Link zgłoszeniowy znajdziesz w opisie tego filmu. A teraz zostawiam Cię z moim domem, moim miastem i obrazkami, które kocham. Na co dzień i od święta.